Cześć, tu Tereska, super, że jesteście, zapraszam Was na kolejny filmik. A dzisiaj pokażę Wam, jak zjeżdżałam z trzypiętrowej zjeżdżalni w Galerii Libero. Bo w ogóle ja w tej Galerii Libero byłam z rodzicami, jak byłam przebrana za Wednesday i wtedy widzieliśmy zjeżdżalnię, tylko wtedy nie zjeżdżałam.
Zjazd z trzech pięter. Zjazd z trzech pięter. Jest?
Teraz będzie kilka zdjęć. To było tak, jak nikt nie był, było zielone światełko i było wolno jechać. Tak było tam wysoko. A tutaj było rekord dnia i ile się samemu zjechało. Tata nagrał w środku, ja zjechałam, jak widzicie, zjechałam. Tu jest regulamin, możecie zatrzymać sobie. Ale ja po prostu na razie nie chciałam trzymać kamery, bo się bałam, że coś się stanie, a to pierwszy raz, więc chciałam po prostu, żeby tata nagrał mi to. I tak, tutaj macie teraz kilka zdjęć. A to było światło, jak już tam byłam, że nie wolno jechać. A teraz odpowiem na kilka pytań, które sama napisałam, żeby powiedzieć Wam, jak to wygląda. Czy było szybko? Tak było. Jak chce ktoś zjechać, jak to wygląda? Po prostu siedzisz i ja sobie dałam na sobie ręce. Czy zjadę? No to zjechałam. I jak się wystraszę podczas drogi? Się nie wystraszę, bo to jest bardzo fajne i ja na to kilka razy z tatą poszłam. Mi się tak to spodobało, że to było takie super. No, bałam się na początku trochę. Czy u góry tam ktoś stał? U góry tam nikt nie stoi, tam jest tylko regulamin. Było dużo osób. Czasami jest dużo osób, ale czasami nie. Jak ja zjeżdżałam z tatą, to było bardzo mało osób. Czemu mogę nie zjechać? No to widzieliście w filmie, ale zjechałam. Jak to wyglądało? Było bardzo fajnie i po prostu trzeba było się zapoznać z regulaminem i u góry było światełko albo czerwone, jak ktoś stoi, jak ktoś jedzie, czyli że nie wolno jechać, a jak zielone, to że wolno już jechać.
Czy trzeba zapoznać się z regulaminem? No oczywiście, że tak. Jak trzeba zjechać? To już Wam powiedziałam, po prostu siedzimy albo leżymy. Jeśli Wam się podobało, dajcie superowe łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i kliknijcie w dzwoneczek. To pa, do następnego odcinka, cześć!